Cześć, w dzisiejszym filmie pokażemy wam poradnik, jak zrobić kenflipa. Aby ułatwić sobie wykonywanie kenflipa, złapcie kena w ten sposób i poćwiczcie sobie takie kręcenie. I jak już będziecie robić to płynnie, możecie przejść do następnego etapu. Przy wykonywaniu kenflipa wycelujcie sobie spajkiem lekko w dół, w ten sposób, żeby piłka przy wykonywaniu nie leciała na was, o tak. Na razie nie starajcie się łapać piłki na big cupa, tylko poćwiczcie sobie prawidłowy ruch. Tak o. Jeśli opanowaliście już dobrze poprzedni etap, to możecie przejść do prawidłowego wykonywania kenflipa. Przy wykonywaniu tego triku pamiętajcie o amortyzacji kolanami, o tak. Bo jest to ważne. To już na tyle w tym filmie. Ćwiczcie i nie poddawajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć!